Odcinku. Dziś wrzucałem trochę tam zmienić jakichś odcinków. Tylko no, gdzie rozkopałem aż zbyt dużo. Ale trochę porobiłem. Niestety mi kilka odcinków nie wyszło i coś ścinało się z nagraniem. Jak widziałem, coś nie tak było i no i nie wrzuciłem tych odcinków niektórych, co robiłem. Pokażę, co się stało. Tutaj się rozkopałem i tam są dziury ładne. No jak pokazywałem ostatnio w takim trzecim odcinku, pokazywałem diamenty. Ale mówiłem, że jeszcze sobie jeden odcinek i no co? A to zaraz. Tu zrobię mini magazyn. Jeszcze no mini, żeby było łącznie z kopalnią. A miałem zrobić jeszcze. Jak zwykle źle zrobię i postawię to. O, teraz lepiej. No i
Elektrolity dla osób starszych. Hydro Optima Senior D3. Hydro Optima Senior D3 zawiera substancje potrzebne do nawodnienia organizmu, ale ma niską zawartość sodu i glukozy. Dodatkowo zawiera D3.
trochę mam stracha.
Hydro Optima Senior.
Dlatego mam stracha, bo i kurde, będę musiał ładować w dziury. A dobra, potem to zrobię. Nie zapomnę, to położę wszystko. Farma się rozwija, jak widać, trochę porobiłem na tym świecie i siedziałem tu 4 godziny, żeby rozkopać. Czy wy to widzieliście? Czy mi się zdawało? Co się dzieje? Wiecie co? To dziwne. Bo nie wiem, co się dzieje.
Co się stało? Wszystko jest okej? Ej, co jest? Nie.
Widzisz, co to jest? Jakaś pieskonia. Co się dzieje?
To jest dziwne.
Dlaczego oni mi to robią?
Wiecie co?
Tutaj uchodzi za zwierzę mało pożyteczne. Mleka nie daje, no podrzucają. Jak im niepotrzebne.
One nie są potrzebne?
Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale coś się dzieje. Wiecie co? Chyba wyjdę. Zresetuję świat. Ale to jest dziwne. Jak siedziałem tak długo, tak nie miałem.
Mam ci taką prośbę. Czy ja bym mógł artykuł do wieści parafialnej pisać u ciebie? Na twoim komputerze.
Dobra.
Czemu nie?
Wyjdę i zobaczę, co się stanie.
Nie, tylko wiesz, że jakby wójt się dowiedział, że ja piszę i do wieści gminnej, i do wieści parafialnej, to mnie zabił normalnie. O tym wie tylko ksiądz, ty i ja. I to musi zostać absolutnie.
To było dziwne. Czekać. Dobra. To było trochę dziwne, bo co, nie wiem, to bo przecież pisałem, czytałem komentarze w sumie opinii na tej grze i nie było jakichś creepy opinii. No, to było dziwne. Bo coś nie tak było ze światem. I teraz jest wszystko ok, jak zresetowałem świat. No bo długo kopałem trochę i nie mówię, że nic się... Ale kopałem, nic się nie działo światem jakby co. Rozkopałem się aż tyle, że jak patrzyłem, nawet u góry się nic nie działo. Wszystko zapalałem zawsze i żeby się nic nie respiło, tam się nic nie zrespiło, nie ma miejsca. No i tu się by zespiło, ale dlatego dałem. Tu nie ma miejsca. No i coś mi tu nie pasuje. Tu się tak na dole nie rozkopywałem. Wczoraj widzę, że trochę się rozkopywałem, bo nie pamiętałem. To jest. Nie wiem. Cześć.